Dzień dobry, moje nazwisko Poczta Jerzy. Znajdujemy się na poletku, na polu z poletkami doświadczalnymi firmy Pioneer. Gospodaruję, moje gospodarstwo znajduje się w Dobrzycy. Prowadzę uprawę, tak jak tutaj na tym, na tym rzepaku, jest to uprawa uproszczona, bezorkowa. Natomiast wysiew, wysiew tradycyjny siewnikiem zbożowym.
Dzień dobry, Aleksander Wysocki, Corteva AgriScience. Znajdujemy się w miejscowości Wilczyniec w gminie Jarocin na gospodarstwie pana Jerzego Poczty, z którym od wielu lat już współpracujemy. Jesteśmy na polu, gdzie znajduje się plantacja demonstracyjna marki Pioneer, gdzie wysianych jest dwanaście odmian mieszańcowych rzepaku ozimego.
W ubiegłym roku jesienią zdecydowaliśmy z firmą Corteva, że zastosujemy tutaj na tym, na tym polu, zresztą na całym gospodarstwie, na całej uprawie rzepaku, środek do odchwaszczania Belkar Kliper z firmy Corteva i jesienią zastosowaliśmy R S M łącznie z N-Lockiem. Mam problemy na polach z taką roślin, z taką, z takim chwastem jak bodziszek. No i tutaj bardzo dobrze się sprawdził, a no, udowodnić można to, że jednak na obrzeżach, gdzie nie było dopryskane, jednak ten bodziszek występuje. Do, można powiedzieć do teraz. Jednak na plantacji po prostu zadziałał rewelacyjnie i jest tutaj po prostu godny, godny polecenia, jeśli, jeśli ktoś ma naprawdę bodziszek. Natomiast N-Locka no, trudno teraz ocenić. Trzeba to dopiero sprawdzić po, po prostu po zważeniu. Ale zauważyliśmy po prostu też jesienią ubiegłego roku były rzepaki bardzo przebarwione, natomiast tutaj nie było braku tego azotu i, i, i myślę, że po prostu ten rzepak też lepiej przezimował.